Witam na pierwszym z webinarów dotyczących nowości w BricsCADzie V dwadzieścia pięć. W odpowiedzi na rosnące wymagania w branży pod koniec października Bricsys przedstawił nam nową wersję swojego oprogramowania. Wraz z nią parę nowości. Część z nich pokażemy właśnie dzisiaj. Ja sobie w tym momencie wyłączę kamerkę i przejdziemy do trybu prezentacji. Na początku chciałbym na wstępie opowiedzieć troszeczkę jeszcze o samym BricsCADzie. Oszczędność bez kompromisów, hasło, które jest zdecydowanie przypisywane do naszego oprogramowania, ale pojawia się pytanie, dlaczego właśnie to BricsCADa wybieramy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pierwsza sprawa to elastyczny model licencjonowania. BricsCAD oferuje nam wygodne formy licencjonowania. Jest tutaj coś takiego, że oprócz standardowych subskrypcji rok i trzy lata mamy możliwość wykupienia licencji wieczystej. Jest to dobra opcja dla osób, które szukają długoterminowych oszczędności i nie interesuje ich cykliczna płatność. Kolejna sprawa, niskie koszty. BricsCAD swoją funkcjonalnością nie odstaje od konkurencji. Inaczej jest jednak z ceną, na korzyść BricsCADa oczywiście. Tutaj na wykresie tak zestawiłem ceny licencji subskrypcji rocznej i trzyletniej AutoCADa oraz BricsCADa Pro. Jak widzimy, na przestrzeni trzech lat różnica jest już diametralna, także oszczędności tutaj i same koszty wychodzą na korzyść BricsCADa. Kolejna sprawa, proszę Państwa, to wydajność i kompatybilność. Mamy elastyczne licencjonowanie, niskie koszty, ale na myśl nasuwa się pytanie, gdzie jest haczyk? No otóż ja go nie mogę znaleźć. Mamy wydajne narzędzia, możliwość zapisu plików w wielu formatach i dzięki temu wszystkiemu BricsCAD jest kompatybilny z innymi programami C A D. Tutaj jeszcze przed rozpoczęciem części merytorycznej jeszcze chciałem omówić chwileczkę poświęcić na to chwilę, żeby omówić pokrótce rodzaje licencji. BricsCAD Lite do projektowania dwa D, BricsCAD Pro, który oferuje nam narzędzia geodezyjne, jak i projektowanie trzy D, narzędzia B I M i Mechanical oraz Ultimate, czyli pakiet, który łączy ze sobą wszystkie wersje w jednym. Tutaj też taka informacja dla instalatorów. Mamy w ofercie również MagiCADa do BricsCADa B I M, także jest możliwość tutaj zrobienia sobie fajnego zestawu. Jeżeli chodzi o BricsCAD Maintenance, jest to pakiet serwisowy, który daje nam głównie, między innymi właśnie przede wszystkim możliwość aktualizacji oprogramowania do najnowszej wersji. Poza tym Maintenance zapewnia nam pomoc techniczną wykwalifikowanych ekspertów oraz możliwość wpływania na rozwój BricsCADa. Możemy wysyłać różne prośby, które są rejestrowane i ewentualnie uwzględniane przez zespół. Jeszcze z końcówką prezentacji chciałbym zaznaczyć jeszcze taką jedną informację. W październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku Microsoft kończy wspierać Windows dziesięć. Jest to zatem okazja do zastanowienia się nad nowym sprzętem. W naszej ofercie znajdą Państwo mobilne i stacjonarne stacje robocze H P. Zapraszam do sprawdzenia sklepu na naszej stronie BricsCAD. Tutaj kolega zaraz podeśle odnośnik i tam można zasięgnąć więcej informacji. W tym momencie przejdziemy sobie do samego programu. Uruchomimy sobie plik już w celu pokazania pierwszych nowości. Pierwszą rzecz, którą chciałbym dzisiaj Państwu pokazać, jest to nowy pasek stanu. Jak widzimy, aktualnie mam aktywny tutaj tradycyjny pasek stanu, który umożliwia nam szybkie sterowanie różnymi funkcjami, czy też po prawym kliknięciu zmianę punktów charakterystycznych, do których nam kursor się przyciąga. Żeby zaznaczyć, jakie są różnice, pokażę najpierw, jak to działa na przykładzie punktów w starym pasku. Widzimy, że aby zmienić albo dodać punkty charakterystyczne, musimy każdorazowo klikać i nie jest to do końca wygodne. Aby użyć nowego paska stanu, wklepujemy w pasku poleceń komendę use new status bar. Wartość powinna być włączona na jeden. W tym momencie po zrestartowaniu programu, co zaraz zrobię, Ukaże nam się nowy pasek stanu. Jak widzimy, nowy pasek stanu jest już aktywny. Wygląda on nieco inaczej, lecz ja myślę, że jest bardziej intuicyjny, do tego schludny. Jakie są różnice? Przede wszystkim są to różnice, jak już mówiłem, nie tylko w wyglądzie. Możemy, mamy teraz troszeczkę inaczej to tutaj poustawiane. Za pomocą takich suwaczków możemy sobie po prostu włączać lub wyłączać przyciąganie do danych elementów. Jest to po prostu wygodniejsza sprawa, która może oszczędzić nam troszkę czasu. Kolejną rzeczą z nowości, którą chciałbym Państwu pokazać, jest edycja polilinii, ponieważ możliwe jest teraz dodawanie wielu wierzchołków i usuwanie wielu segmentów w ramach uruchomienia jednego polecenia. Powiedzmy, że taką przykładową jakąś polilinię, w sumie nie wiadomo co sobie tutaj stworzę. Uruchomimy nasze polecenie do edycji polilinii, czyli E D P L next i widzimy, że mamy możliwość tutaj dodawania wierzchołków, jak i dodawania wielu wierzchołków. Co mi się podoba w tym narzędziu? Pomimo że jest to praca na polilinii, widzimy, że jest ono dość precyzyjne, ponieważ są w nim aktywne cały czas współrzędne dynamiczne, za pomocą których możemy wpisać konkretne wartości, które nas interesują. Jak widzimy tutaj, jako że wybraliśmy opcję wiele, możemy sobie dodawać wiele wierzchołków w tej polilinii, aby ją zedytować wedle naszych potrzeb. Tutaj teraz chciałbym jeszcze powiedzieć troszeczkę o samym trybie eksperymentalnym, dzięki któremu możemy dosta- mieć dostęp do paru ciekawych funkcji, które chciałbym dzisiaj zaprezentować. Sam tryb eksperymentalny możemy aktywować dzięki poleceniu funkcje eksperymentalne. Po jego wywołaniu pokazuje nam się takie okno. U mnie już tryb eksperymentalny jest włączony, także nie będziemy tutaj nic robić, aczkolwiek z tej pozycji można go sobie uruchomić. Przechodząc dalej, zajmiemy się troszeczkę blokami parametrycznymi, jak i samymi blokami. W tym celu narysujemy sobie jakąś taką prostą geometrię.
symbolizującą, <clears throat> która będzie symbolizowała nasz blok. Utworzymy sobie blok poprzez wybranie punktu bazowego oraz obiektów, które nas interesują. Jak widzimy, jest już stworzony odnośnik do bloku. Podwójnym kliknięciem uruchamiamy jego edytor. Proszę Państwa, teraz pierwsza z nowości odnośnie, można powiedzieć, odnoszących się też do bloków parametrycznych. Wcześniej, gdy chcieliśmy dodawać operacje, to mieliśmy tutaj w zakładce parametry dwa D całą taką sekcję. Teraz zostało to zmienione. Dodał, została dodana nowa zakładka operacje, która już symbolizuje nam same te operacje geometryczne, które chcemy sobie zaimplementować. Powiedzmy, że dla przykładu chcielibyśmy albo chcielibyśmy sobie nasz kwadrat obrócić względem naszego koła. Zatem wybierzemy punkt początkowy łuku oraz koniec wektora. Wskażemy elementy, które chcemy uwzględnić w naszej operacji. I w zasadzie już widzimy, że nasza operacja jest dodana. Zapiszemy sobie zatem teraz blok. Dotąd zwykle edycją samych parametrów bloku, edycję samych parametrów bloku znajdowaliśmy tutaj. Z tej pozycji mogliśmy zmieniać wartości, w tym przypadku naszego kąta obrotu. Co zostało dodane? Mamy tutaj takie uchwyty, dzięki którym możemy zrobić to już w samej przestrzeni roboczej. Jest to też przydatne, bo jak już mówiłem, współrzędne dynamiczne są aktywne cały czas, także jest to również precyzyjna operacja. Kolejna sprawa, która została dodana, to jest jeszcze jedna możliwość wyświetlania parametrów naszego bloku. Do tej pory mieliśmy możliwość przeglądania głównie poprzez właściwości. Teraz mamy również możliwość znalezienia naszych parametrów w rozwijalnym menu kontekstowym. Aby to zrobić, wywołujemy zmienną rollover params I wybieramy opcję pierwszą, aby ją uruchomić. Jak widzimy, teraz również nasz parametr ukazuje się od razu przy pojawiającym się nam okienku menu rozwijalnego. Także można naprawdę dostosować sobie działanie całego programu pod swoje jakieś preferencje po prostu. Kolejną rzeczą, operacją, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest parametryczne odsunięcie. Jest to również funkcja, która zawiera się w trybie eksperymentalnym. Aby ją uruchomić, wklepujemy sobie tutaj parametryczne odsunięcie. Wybieramy krzywe, które nas interesują. Jeszcze raz to uruchomimy. Powiedzmy, że chcielibyśmy odsunąć nasz prostokąt o dziesięć jednostek. Nazwa może zostać ta sama. I również podobnie jak przy poprzednim przykładzie mamy tutaj suwak, dzięki któremu możemy w zasadzie z przestrzeni roboczej manipulować naszymi parametrami, jak i pokazują się w rozwijalnym menu. Jak już jesteśmy przy blokach, chciałem też wspomnieć o nowej bibliotece bloków. Bloki trzy D i dwa D zostały przerobione. Oprócz tego zostało dodanych więcej bloków dwa D oraz parametry zostały zaktualizowane. W takim razie umieścimy sobie tutaj któryś z bloków dla przykładu. Powiedzmy, że weźmiemy biuro dwa D. Widzimy, że tutaj jest blok parametryczny. Zatem umieśćmy go sobie na naszym ekranie. Punkt wstawienia niech będzie zero zero zero, skala w osi X i skala w osi Y niezmienna, kąt obrotu również niezmienny. Tam to już sobie możemy usunąć. I widzimy tutaj, że nasz blok jest w zasadzie już wstawiony. Podjedziemy sobie do samych reprezentacji, które również możemy zmieniać za pomocą rozwijalnego menu. Widzimy, że w zasadzie jest to w pełni edytowalne. W celu dalszej prezentacji przeniesiemy się do obszaru modelowania trzy D. Jak to zrobić szybko w przestrzeni roboczej? Wywołujemy zmienną W S current i zmieniamy zrysowanie na modelowanie.
OK, jak widzimy, nasza wstążka już się tutaj zmieniła. Co chciałem pokazać? Płaszczyzna robocza. Kolejna funkcja z trybu eksperymentalnego. O co chodzi z płaszczyzną roboczą? Żeby to pokazać, może najpierw stworzymy sobie tutaj jakiś prymityw. Niech będzie klin. Zmienimy sobie również widok na modelowanie. Aby utworzyć płaszczyznę roboczą, wywołujemy polecenie płaszczyzna robocza utwórz. Jak widzimy, mamy tutaj parę możliwości. W tym wypadku wybierzemy sobie utworzenie płaszczyzny poprzez odsunięcie. Tutaj zaznaczymy sobie priorytet wyboru powierzchni. Zatem wybieramy naszą powierzchnię, od której chcemy odsunąć płaszczyznę roboczą, po czym wpisujemy nasz, naszą wartość odsunięcia. Powiedzmy, niech to będzie pięćset jednostek. I co daje nam sama płaszczyzna robocza? Poza tym, że możemy na jej podstawie wykonywać różne parametryczne, różne, nie parametry, różne operacje, mamy możliwość ciągłego lub przerywanego tworzenia szkicu na danej płaszczyźnie. Już tłumaczę, o co mi chodzi. Aby aktywować naszą płaszczyznę roboczą, wywołujemy polecenie płaszczyzna robocza aktywuj, po czym wybieramy naszą płaszczyznę roboczą. Jak widzimy, jest ona już teraz aktywna. Od tej pory każdy szkic, który będę wykonywał, ma miejsce właśnie w naszej aktywnej płaszczyźnie roboczej i nie odnosi się on zbytnio do globalnego układu współrzędnych, ponieważ tworzy nam się tutaj taki lokalny układ współrzędnych. Aby dezaktywować naszą płaszczyznę, wywołujemy polecenie poprzednie do aktywacji i wybieramy opcję dezaktywuj. Kolejną, kolejną rzeczą, którą można zrobić w zasadzie z tymi płaszczyznami, jest ich multum, aczkolwiek pokażę chociażby, że możemy jej użyć w operacjach trzy D, takich jak lustro. Program traktuje naszą płaszczyznę w tym momencie jako obiekt, zatem wybierzmy sobie tą opcję.
I utwórzmy nasze odbicie lustrzane względem płaszczyzny. Jak widzimy, zostało ono utworzone. Płaszczyznę oczywiście możemy również ukryć, tak żeby nie zamazywała nam całej naszej przestrzeni. Powrót z tego ukrycia płaszczyzny również jest bardzo prosty i intuicyjny, ponieważ zamiast przyrostka ukryj, po prostu wybieramy przyrostek połącz. Płaszczyzna robocza połącz, przepraszam, nie płaszczyzna robocza połącz, płaszczyzna robocza pokaż. Płaszczyzna robocza pokaż i już widzimy, że możemy sobie z powrotem wrócić do widoku naszej płaszczyzny. Skoro jesteśmy już w module trzy D, odpowiem na pytanie zadane nam ostatnio przez jednego z zainteresowanych. Padło pytanie, czy jest możliwość włączenia widoku perspektywicznego. Tak, jest taka możliwość. Aby to zrobić, należy uruchomić zmienną perspective. Już sobie to dla wartości, wartością jeden uruchamiamy naszą zmienną i jak widzimy, od tej pory widok jest już perspektywiczny. Sobie to zmienimy z powrotem. Proszę Państwa, z części w programie to by było na tyle. Wrócimy jeszcze na chwileczkę do samej prezentacji. Po pierwsze, jest informacja, w najbliższym czasie, czyli siedemnastego grudnia, odbędzie się kolejny webinar z drugą częścią nowości, na który już serdecznie zapraszam. Więcej informacji będzie w naszych mediach odnośnie tego w najbliższym czasie. Także będziemy się widywać, mam nadzieję, teraz częściej. Na koniec chciałbym jeszcze poinformować lub przypomnieć dla tych, co widzieli, że do końca roku obowiązuje globalna promocja dwadzieścia procent na nowe licencje. Zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie w zakładce sklep znajdziecie Państwo szczegółowe informacje. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Za obecność serdecznie dziękuję i do usłyszenia.